Witajcie, dzisiaj pokażę Wam mój falownik. Mam go od trzech lat, kupiłem za niecałe dwa tysiące na Ali. Przyszedł z Czech, dosyć szybko kurierem, także fajnie było. On jest o mocy trzech kilowatów. Na baterię napięcie jest dwadzieścia cztery wolty, tam mam szesnaście akumulatorów sześciowoltowych, trakcyjnych, Trojan, kwasowych. No takie kupiłem i takie mam. No i mi się, mi akurat się sprawdzają, trzeba tylko uzupełniać elektrolit. Wtedy kiedy to składałem, to... A to było jeszcze zanim kupiłem ten falownik, to litowe nie były jeszcze takie modne. I też dużo droższe. W tej chwili włączyłem panele, żeby zasilały falownik. No, trzysta parę wat, czterysta wat dają. To są te panele, co używam normalnie do grzania wody. Dziś teraz je podłączyłem, żeby tutaj zobaczyć, jak chodzą. Mamy trochę słońca. Dzisiaj jest sobota. Głównie ładuję baterię używając tego sterownika FlexMax Outbacka. On jest według mnie super, bezbłędnie chodzi. Mam go od dwa tysiące dwunastego albo trzynastego roku. Tutaj jest data produkcji dwunasty. Jest osiemdziesięcioamperowy, także dwa i pół kilowata z-, n-, mogę ładować baterię, jeżeli ma dwadzieścia cztery wolty. On obsługuje też wyższe napięcia, ale na razie mam instalację dwudziestoczterowoltową. Jeżeli chodzi o falownik, super sobie radzi, nie ma problemu, ale nie obciążam go zbyt mocno. Używam go do zasilania. Pos-, pociągnąłem osobną linię do lodówek, telewizorów, komputerów, oświetlenia. Właściwie całą piwnicę mam zasilaną przez falownik. Mogę szybko przelecieć przez menu. Widzę, że bateria nie jest w tej chwili tutaj ładowana. Napięcie na baterii dwadzieścia siedem woltów. Ja ustawiłem maksymalne napięcie w, w przy ładowaniu dwadzieścia dziewięć i dwa wolta. Czytałem w katalogu, że mogłem ustawić dwadzieścia dziewięć i osiem nawet, ale nie chcę nadwyrężać baterii. Zużycie teraz całe czterysta watów prądu. Pobiera dodatkowo z akumulatorów sześć trzy ampery. Reszta z paneli. Tutaj podsumowanie. Data. I można tam jeszcze mieć, jeszcze jest tam trochę ustawień. O, napięcie wejściowe, czyli jest sieć na dwieście czterdzieści, a ja produkuję dwieście trzydzieści.
Dobra. <clears throat> Także w lecie całkiem fajnie działa. Pod, nie rozładowuję akumulatorów na maksa. Teraz mam ustawienie, że ustawione, jak napięcie spadnie do dwudziestu czterech woltów, to mi się przełączy na elektrownię, na zasilanie z sieci. Um, Chodzi o to, żebym nie, nie, nie nadwyrężał akumulatorów w tej chwili, kiedy nie ma tego słońca za dużo. Um, A w lato przełączam na dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i pół, różnie i potrafi mi całą noc wytrzymać bez problemu. <clears throat> Włączę z powrotem grzanie wody. Na razie zostawiam dwa kilowatogodziny, jeżeli chodzi o grzanie wody. W zupełności mi to wystarcza, żeby zagrzać boiler. Patrzcie, tutaj jest półtora kilowata. Nie wiem, jak to działa. Jak było bardzo duże słońce, to on zagrzał mi się do osiemdziesięciu stopni, na górze zbiornika osiemdziesiąt parę, w środku osiemdziesiąt, a na dole, poniżej grzałki, to do pięćdziesięciu ośmiu nawet. Mimo wszystko się zagrzało, także całkiem fajnie. Teraz już czujnik temperatury dałem na wysokość grzałki, także powinno działać zabezpieczenie, żeby się nie zagotowało. Na koniec jeszcze pokażę, jak wyglądają moje panele. Po stronie wschodniej są te panele, te po prawej to do wody, a te po lewej do falownika. Też już sporo lat mają. Po stronie zachodniej dwanaście paneli, dwieście dwadzieścia watów mają. Aha, jeżeli chodzi o przełączanie, mam tutaj bezpieczniki od strony D C, one są dwustuamperowe. Też część rzeczy, część rzeczy zasilam, no całą serwerownię moją zasilam dwudziestocześciowoltową bezpośrednio z akumulatorów. Pomijam ten falownik. Tam mają swoje małe zasilacze. Tutaj mam monitor prądu do serwerowni, kilka wskaźników. Przełączniki mogę sobie przełączać, jeżeli chcę pominąć całą tą instalację i bezpośrednio z elektrowni mogę to zrobić. Mam tam ten wyłącznik główny też jest. A w razie problemów, jakby mi nie było, Zrobiłem tutaj skrzynkę z automatycznym przełącznikiem, także w razie czego jakby mi napięcie tam falownik przestał działać z jakiegoś powodu, automatycznie przełączy się na elektrownię za pomocą tego przełącznika fajnego. Też mam przełączniki wyboru zasilania tutaj. Mogę wybrać sobie, który obwód chcę zasilić falownikiem albo elektrownią. Także fajna sprawa. Także to mój drugi filmik. Hmm. Zobaczymy, może następny coś wymyślę ciekawego. W tej chwili to tak na szybko tutaj zszedłem do piwnicy i coś nakręciłem, także na razie.